Shemot, Exodus, Rozdział siódmy. Jeden. I rzekł Jahwe do Mojżesza: patrz, ustanawiam cię panem nad Faraonem, a Aaron, brat twój, będzie prorokiem twoim. Dwa. Ty będziesz mówił wszystko, co ci przykażę, a Aaron, brat twój, będzie przemawiał do Faraona, żeby uwolnił synów Jezreela z ziemi swojej. Trzy. Ja zaś ukrnąbrnię serce Faraona i rozmnożę znaki moje i cuda moje w ziemi Micraim. Trzy. Cztery. I nie usłucha was Faraon, i położę rękę moję na Micraim i wywiodę zastępy moje, lud mój, synów Jezreela, z ziemi Micraim sądami wielkimi. Pięć. I poznają Micrejczycy, żem ja, Jahwe, gdy wyciągnę rękę moją na Micraim i wywiodę synów Jezreela spośród nich. Sześć. I uczynił tak Mojżesz i Aaron, jako przykazał im Jahwe, tak uczynili. Siedem. A Mojżesz miał osiemdziesiąt lat, a Aaron osiemdziesiąt i trzy lata, gdy poczęli mówić do Faraona. Osiem. I rzekł Jahwe do Mojżesza i do Aarona tak. Dziewięć. Jeżeli powie wam Faraon, mówiąc, dajcie jakiś znak o sobie, wtedy powiesz do Aarona, weź laskę twoję, a rzuć przed Faraonem, obróci się ona węża. Dziesięć. I przyszli Mojżesz i Aaron do Faraona i uczynili tak, jak rozkazał Jahwe. I rzucił Aaron laskę swoją przed Faraonem i przed sługami jego, i obróciła się węża. Jedenaście. Ale wezwał też i Faraon mędrców i czarowników, i uczynili i oni, wróżbici Micraimu, czarami swoimi to samo. Dwanaście. I rzucili każdy laskę swą, a zamieniły się węże, ale połknęła laska Aarona laski ich. Trzynaście. Ale skrnąbrniało serce faraona i nie usłyszał ich, jako powiedział Jahwe. czternaście. I rzekł Jahwe do Mojżesza: upornem serce faraona, wzbrania się on uwolnić lud. piętnaście. Idź do faraona z rana, oto wychodzi on nad wodę, stań tedy na drodze jego nad brzegiem rzeki, a laskę, która obróciła się była węża, weźmiesz w rękę twoję. szesnaście. I powiedz mu: Jahwe, Elohim Hebrajczyków, posłał mnie do ciebie, mówiąc: uwolnij lud mój, aby mi odpro- odprawili służbę na pustyni, a oto nie usłuchałeś dotąd. siedemnaście. Tak tedy rzecze Jahwe, przez to poznasz, żem ja, Jahwe, oto uderzę ja laską, którą w ręku moim, na wody, co w rzece, a obrócą się w krew. osiemnaście. A ryby, co w rzece, pomrą, a zatęchnie rzeka i brzydzić się będą Micrejczycy pić wodę z rzeki. dziewiętnaście. I rzekł Jahwe do Mojżesza: powiedz Abra- Aaronowi, weź laskę twoję, a wyciągnij rękę twoję na wody Micraimu, na strumienie ich, na kanały ich i na jeziora ich, i na wszystkie zbiorniki wód ich, a obrócą się w krew i będzie krew całej ziemi Micraim, nawet w naczyniach drewnianych i kamiennych. dwadzieścia. I uczynili tak Mojżesz i Aaron, jak przykazał Jahwe. I podniósł laskę i uderzył wodę, co w rzece, i w oczach faraona, i w oczach sług jego, i obróciła się wszystka woda, co w rzece, w krew. dwadzieścia jeden. A ryby, które były w rzece, posunęły, zatchnęła rzeka i nie mogli Micrejczycy pić wody z rzeki, i była krew ta w całej ziemi Micraim. dwadzieścia dwa. I uczynili to samo i wróżbici Micraimu czarami swoimi. I skrąbrniało serce faraona i nie usłuchał ich, jako powiedział Jahwe. dwadzieścia trzy.
I odwrócił się faraon i poszedł do domu swego i nie zwrócił uwagi na to. dwadzieścia cztery. I poczęli kopać wszyscy Micrejczycy w okolicach rzeki, by dostać wodę do picia, gdyż nie mogli pić wody z rzeki. dwadzieścia pięć. I rzekł Jahwe do Mojżesza: idź do faraona i powiedz mu tak. Tak rzekł Jahwe: uwolnij lud mój, aby mi służył. dwadzieścia siedem. A jeżeli wzbraniasz się uwolnić, oto ja porażę całe państwo twojemi, twoje żabami. dwadzieścia osiem. I zra-, zaroi się rzeka żabami i wylecą i wnidą do domu twojego i do pokoju sypialnego twego i na łoże twoje i do domu sług twoich i między lud swój i do pieców twoich i do dzież twoich. dwadzieścia dziewięć. I na ciebie i na naród twój i na wszystkie sługi twoje poleżą, żeby te.